Hejka, hej, witam Was. Oczywiście przed nami 19 losów pełnej skarbonki, czyli właśnie odcinki z testami. 19 sztuk tego samego losu co zawsze. Sprawdzimy, jak pójdzie dzisiaj. Wkład 38 zł. No i zapraszam do oglądania i do wspólnego tutaj sprawdzania. Oczywiście szukamy tych naszych monet w tej właśnie śwince. 15. Czy pojawia się 15? Tutaj właśnie ze mną sprawdzajcie. Nie ma. 26. Nie ma. 23. Było blisko. Ciekawa jestem, czy kiedyś uda się trafić stówę. To by było coś, jak na taki los. 19. No, było blisko, więc niestety zaczynamy od pustego losu. Ale oczywiście jeszcze dużo przed nami, więc na spokojnie. 15 znowu do szukania. Ale znowu nie ma. 28 nie ma. Dziewiątka nie. I 30. No nie ma, więc pusto. Nie ma to nie ma. Zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj. Ile będzie tych losów wygrywających, a ile pustych. No pustych na pewno więcej. 26. Nie widać. 16 też nie ma. 28. Było blisko. 14. Też było blisko. Więc póki co nawet nie dali dwójki. Ale 19 losów, no to jest dużo. Mamy szansę. 19, o właśnie, 19, ale niestety nie ma. 16 nie ma. 27. O, mamy 27 tutaj, dwójka. Dobrze, a jeszcze ostatnią liczbę zobaczymy. 23. Nie ma, więc poprzestało na dwójce, ale fajnie, bo jest. Wywołałam dwójeczkę. To już mamy. Dwójka. Jeszcze przydałoby się dużo takich dwójek, albo coś porządniejszego, jednego, ale porządne. 12. Szukamy, ale widzimy jedenastkę. Dwunastki nie ma. 14, no też nie ma, a jest 15. 17. Widzimy, że jest 18, a 9. No chociaż zlitowali się z tą dziewiątką i nie dali dziesiątki ani ósemki, czyli nie dali tutaj oboków.
Ale na początku dużo było tych oboków. Już patrzymy kolejne, już, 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 momencik. Bo to wszystko, one są takie długie i niewygodnie je tutaj umieszczać. Ale mam nadzieję, że wszystko widać. 17 szukamy, nie mamy. Dziewiątka, nie ma. 21, nie ma. 25, nie ma. Pusto. Już leci kolejny losik. 15. Dzisiaj tą 15 coś wywołują do tablicy. 16, a ona się nie chce pojawić. 16 nie ma, jedynki nie ma, bo by już byłoby ją widać, ale za to widać 17, 2 złote. No dobrze, jeszcze dodajemy. No całe szczęście, no bo dopiero mamy 4 złote. Już momencik, już, już. Patrzymy kolejny los. Szukamy 14, ale nie ma, ale tu widzimy, że 15 się pojawiła, ale nie wtedy, kiedy trzeba. 28, ja nie widzę, więc chyba nie ma. Szóstki nie ma. 29, widzicie? Nie ma, obok był, więc tu pusto. A, oczywiście losy były kupione w tym samym czasie. Akurat byłam na zakupach lottowych w piątek. No bo wtedy mi jest najłatwiej kupić. 26. O, mamy i to nie 2 złote, tylko 4. No to może to będzie lepszy losik. Szukajmy dalej. 19. No już 19 nie ma. 22 nie ma. 27 nie ma. Ale mamy wygraną właśnie 4 złote. No to nieco lepiej. Dobrze. No ja wolę właśnie kupić w piątek. I jak już przychodzi wieczór, a czasem nawet noc, no to mam chwilę, żeby nagrać i wtedy na nowy tydzień już mam odcinki, bo tak to byłoby ciężko. 17 nie ma, dziewiątka nie ma. Ale właśnie za to jest ósemka. Tak się zastanawiałam, czy będziemy jej szukać i jest. Mamy 2 złote, a jeszcze dodamy 12? Nie ma, więc nie dodamy, ale mamy 2, więc w sumie dodamy dwójkę. Dobrze, coś tam mamy. A jeszcze troszkę przed nami.
14 szukamy. Nie ma. 15. No, kiedy trzeba, to nie ma. 27 nie ma. A 12? 13 było, więc tutaj nie ma. No to jak nie ma, to już nie zastanawiamy się i lecimy z kolejnym losem. 29, widzę, że jest już obok. O, fajna ta liczba obok. 21. No oczywiście kwota fajna. 30 nie ma, a 13 wtedy było, teraz oczywiście nie ma. Pusty los. Już przechodzimy do kolejnego. O i znowu będziemy 15 szukać z tego, co już widzę. A w śwince jej oczywiście nie ma. Prześladuje dzisiaj ta 15. Dziewiątki nie ma. 26 nie ma. 29 no, też nie ma. Nie, bo tu jest 30. Pusto. Spodobały mi się te testy świnek i mam nadzieję, że Wam się jeszcze nie znudziły. 11 szukamy, ale nie ma. 13 nie ma. Dziewiątka też nie, a 16 też nie ma. Muszę kiedyś kupić w jednym dniu dwie jakby dziewiętnastki i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tylko zrobimy w oddzielnych odcinkach, tylko że ja Wam powiem, że to było kupione w tym samym czasie. No bo jak dziewiętnastki, to dziewiętnastki. 15 znowu, no widzicie, prześladuję. 25 nie ma, było pomiędzy. 16 nie widać. 27, o, 27, pięknie. Zazwyczaj te 27 ładnie wychodzą. Mamy 5 zł. No to już nam poprawia wynik. Bo jednak taka piątka, no to jest piątka. Zawsze mile widziana. To już powoli kończymy, ale jak ta piątka wpadła, to jest fajnie. 24, nie ma. 12, nie ma. Dziewiątka też nie ma. 14, nie ma. Nie szkodzi. Piątka weszła. Zobaczymy, czy na zakończenie dadzą jeszcze coś. 21. Nie ma. 12. Nie widać. Ósemka. 8 nie ma. 16. Nie, było blisko.
Zostały nam, tak, ostatnie dwa losy. No to patrzymy. 30. Nie ma. 11 widać czy nie widać? Nie ma. Ojej, znowu ta 15. Szkoda, że nie szukaliśmy 16. A 14? No też nie weszło, więc pusty losik. I ostatni los. Uwaga, decydujący. Patrzymy tak, 27. Oj, nie ma. Tym razem nie ma 27. Jedynka. No, jedynka rzuciłaby się w oczy, od razu byłoby ją widać. 21. Nie ma. I 12. No, widać, że było blisko, ale blisko, no to nie oznacza, że w punkt, więc byłaby dwójka, ale nie ma, więc jestem ciekawa, czy kiedyś wpadnie ta stówa choćby. Głęboko w to wierzę, tak samo jak i w tą główną. Po to właśnie są testy, żeby się o tym przekonać. A na dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie. I w tym podsumowaniu niestety nie powiem, że udało się wygrać stówę albo 2200. Będzie inne podsumowanie, ale na takie lepsze trzymajcie kciuki. 15 dzisiaj prześladowała, co nie? Prześladowała, no i dalej prześladuje. Wiecie, jaki jest wynik? 15 zł. 15 zł uzyskanych na 38, tak? Tak, na 38. No więc właśnie 23 zł na minusie, a wygrało tutaj 5 sztuk. I to były kwoty, tak jak tu widać, właśnie piątka to ta dzisiaj najwyższa. Czyli tak nie za ciekawie, bo trafiały się dyszki czasem, ale dobra, i to 4 zł, no i 3 po 2 zł. Na ogół myślę, że może nie jest najgorzej, chociaż nawet nie ma połowy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to będzie miło, jeżeli zostawicie łapki pod tym filmem, komentarze. No a jeżeli są osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, a nawet się spodobał Wam ten filmik, no to możecie zostawić subika, możecie o tym napisać, żebym wiedziała, kto subskrybuje. No i za to dziękuję i dziękuję wszystkim tutaj widzom za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!